Cześć, Voca Lista TV. Dzisiaj zacznę tymi słowami. Czyny niech będą słowami. Słowa z kolei czynami. Gdyż czym są słowa bez czynów? Czyż same słowa nie są jedynie słowami, z których nic się nie dokona? Co najwyżej potrzebujący w samotności skona. A czasem starczy nawet te parę sekund obecności, gdzie pokazać można, odsunąć złośliwości. Naprawdę, nie tylko machnięcie gotówką na pokaz, bo to się opłaca. W przekazie serce i właśnie dobro do nas powraca. A więc dzisiaj troszkę powiem o akcji Patrioci dla ofiar PRL-u. Tym, którzy wzięli udział w tej akcji oraz wsparli, bardzo dziękuję, ponieważ jest to bardzo ważne dla tych osób. Dla osób, które po II wojnie światowej poświęciły życie. Naprawdę poświęciły życie. To były osoby, które ginęły w strasznych warunkach, poddawani torturom najróżniejszego rodzaju. A dlaczego? Ponieważ byliśmy pod okupacją. Okupacją ZSRR. To była fikcja, że jest polski rząd, jak wiemy. Taka fikcja, że naprawdę my może myśleliśmy, że jesteśmy wolni. Tak nam chciano powiedzieć, wmówić i robiono to. Ale nie była to wolność. Można powiedzieć, że byliśmy pod okupacją. Tylko pytanie czasem, co gorsze. Być pod okupacją, gdzie ktoś obcy nad tobą chodzi i wiadomo, że jest się okupowanym? Czy ta okupacja, która właśnie miała miejsce po II wojnie światowej, że Polak Polaka, Polak Polaka zabijał, torturował, gnębił, wykonywał wszystko to, co każe obcy.
Jakie macie na ten temat zdanie? Czemu służy akcja Patrioci dla ofiar PRL? Temu, iż, jak wiemy, grupy, które wtedy rządziły, ścigały osoby, które walczyły za naprawdę wolny, niepodległy kraj, które miały to marzenie i chcieli je urzeczywistnić. Urzeczywistnić niemożliwe. Mieli wiarę, że jest warto walczyć. Choćby dlatego, że my dzisiaj będziemy o nich pamiętać, że docenimy ich pracę, trudy, które włożyli w to, że my doprowadzimy, że Polska będzie wolna, suwerenna, niepodległa. Nasza to dzisiaj rola. Pamiętać o tych, którzy nie bali się postawić naprawdę oprawcom. To nie były przelewki. To nie były przelewki. I jeszcze raz powtórzę, to nie były przelewki. Ci ludzie naprawdę poświęcali swoje życie. I wielu zginęło. Władze komunistyczne nie łapali tych, którzy walczyli za... Nie łapali tych, co walczyli za naszą wolność, po to, żeby ich złapać i aresztować. Rozkazy były jasne. Zabić. Pozbawić życia. Oto właśnie jest upadek. Naprawdę smutek napełnia serca. A dzisiaj wielu wychodzi czy z nieświadomości, czy z świadomości, ale tej fałszywej, wierząc kłamcom, następcom oprawców. I jakby również biorą udział w tym, by zapomnieć o tych osobach, o żołnierzach wyklętych.
Tak walczono, by pamięć została zamazana. Zauważcie, ile lat minęło. Teoretycznie po upadku komunizmu, który chyba jednak nie upadł. I to trzeba sobie powiedzieć, on nie upadł. Tylko przybrał nową formę. No bo skoro nawet, zobaczcie poprzez pryzmat historii, dlaczego dążenie ku przywróceniu pamięci ofiarom walczący za Polskę. Dlaczego tak dążono, żeby zapomniano o żołnierzach wyklętych? Dlaczego tak bardzo o to zabiegano? Tak dążono do prawdy, że nic nie zostało ujawnione praktycznie. Dopiero teraz się coś zmienia. Bo dopiero teraz rośnie nadzieja, coś się zmienia. Ale do tego my musimy trzymać się razem. My musimy przekazywać z pokolenia na pokolenie dalej. Każdy czyn bohaterski. Że naprawdę marzenie może stać się spełnieniem, urzeczywistnieniem. Naprawdę, że to jest wszystko możliwe. Ale by to uczynić, nasza rola jest, by to przekazywać dalej. Naszą rolą jest budować, nie narzekać. Bo tu nie ma czasu na narzekanie. Trzeba budować czasami, by już następni mogli żyć lepiej. Wszystko jest możliwe. I my możemy nawet poprawić swój byt. Możemy być wolni prawdziwie tylko wtedy, kiedy będziemy trzymać się razem. Wiele tych osób, które przeżyło torturowanie, więzienia, dzisiaj żyje w warunkach niegodnych. Są to osoby, które nie mają po prostu pieniędzy, żeby godnie żyć. Samotni, schorowani często żyją. A czasem tak bardzo potrzebne by było ta chwila nawet obecności, pokazania, że nie są sami. Czasami chyba to jest normalne. Okazać wdzięczność im za to, co zrobili. Że ich walka nie była na darmo, że dzięki im Jest ta nadzieja na wolny kraj, prawdziwie wolny kraj. Wolna Polska, wielka Polska. To jest możliwe dzięki im. Oni to przekazali, że takie coś jest. Ale nie może być tak. My nie możemy być obojętni. Przekazujmy wiedzę z pokolenia na pokolenie. Dziękujmy tym, którzy walczyli o wolność. Pamiętajmy o tym. Czemu służy akcja Patrioci dla ofiar PRL-u? Otóż możemy pomóc tym ludziom poprzez nawet drobną sumę. To niewiele kosztuje. Naprawdę niewiele. Każdy niech może ile pomoże. Takie moje zdanie. A możemy dużo, bardzo dużo. Naprawdę dużo. A więc moje przesłanie. Niechaj każdy pomoże na tyle, ile może. I to wystarczy. Ale miejmy w tym darze serce, pamięć, podziękowanie. Bo oni naprawdę walczyli. Pamiętajmy o tym. Oni walczyli i byli gotowi naprawdę na najgorsze. I przeżyli to. Mając marzenia. Dla siebie, dla nas. Pamiętajmy o tym. I to tyle w tym temacie. Link w opisie będzie. Wystarczy wtedy kliknąć i przeczytajcie, zapoznajcie się. Wszystko jest proste. I nie kosztuje to nas wiele. A możemy naprawdę bardzo dużo pomóc. I to tyle byłoby w tym temacie. Dzisiaj jaka jest piękna pogoda, przynajmniej u mnie. Słoneczko świeci. Prawie że chmur nie ma. No, troszkę. Ale takie białe chmury. Naprawdę. Pogoda idealna do spacerku. A dzisiaj, jako iż już wracam Powoli zaczynam używać nóg do ćwiczeń. Co idzie. Wprawdzie nie mogę jeszcze jakoś tam bardzo dużo zrobić, ale czuję, że jest powoli ta poprawa, co daje naprawdę mi duże nadzieje, co bardzo cieszy. No cóż. I cóż. Dużo pracy czeka mnie teraz. Dużo trasy do objechania i sesja nagraniowa, a więc wprawdzie nie wiem, czy mi się uda, bo chciałem, żeby już robić premiery w marcu piosenek. Nie wiem, czy mi się to uda. Z racji, iż no po prostu nie wiem, czy zdążę, ale bardzo będę się o to starał, by wszystkie obróbki były wykonane, może by chociaż w końcówce marca się załapać, chociaż z jedną premierą. Oczywiście nie innego utworu jak Szczęście. O! I mam nadzieję, że to się uda zrealizować, ale będzie bardzo ciężko. Ale czeka mnie teraz naprawdę nawał, jeśli chodzi o nagrywanie. Prowadzę bardzo istotne negocjacje w sprawie promocji. Mam nadzieję, że to się uda wszystko zrealizować. Na ten rok najbardziej chyba wzniosłym celem będzie właśnie doprowadzenia, by takie umowy odpowiednie zawrzeć. I cóż, dalej, co będzie bardzo ważne, no załatwić jakby już raczej na przyszły rok koncerty, ile się da, bo w zeszłym roku, niestety jeśli chodzi o ten rok, ja już jakby jestem spóźniony, ponieważ nie mogłem jeździć za dużo i już był za późny po prostu czas na załatwienie sobie na teraz. Oczywiście kilka będzie koncertów, ale to nie będzie taka ilość choćby jak w zeszłym roku. No ale w ramach takiej przepróbowania, iż moich utworów już jest więcej, po prostu sobie będę w ramach takiego sprawdzenia sprawdzał, jak wypadnę, występując wyłącznie ze swoimi utworami, wyłącznie swoim repertuarem. Będzie węższy, ale będzie własny. Do przyszłego roku zresztą wykreuje się już taki, myślę, dość pełny repertuar, bo to już będzie ładna liczba piosenek, już taka, że spokojnie można konkretny występ dać. No.
No cóż. <laughs> Forma w górę, forma w górę. Bardzo mnie to cieszy. Aczkolwiek forma w górę, fajnie z ciężarami, ale powiem, wyszedłem jak na dworze, w sensie zacząłem robić <laughs> bardziej intensywny trening, ponieważ jak mówię, zaczynam używać nóg, to o, zadyszka była, ale znając zawzięcie moje, wszystko wróci, tylko niech kolano wyzdrowieje, a będzie wszystko dobrze. Co bym jeszcze chciał dzisiaj powiedzieć? No, nawał pracy mnie czeka. Dwie fajne współprace. Współpraca, współpraca. Jak się odmienia? Ha. Po prostu dwie fajne. Jak to? Ojeju. Nic, tylko teraz zrobić cięcie i powiedzieć od początku. Fajne propozycje współpracy po prostu mam, które już poszedłem, które będę realizował i muszę się do tego też ostro przyłożyć. Ojejej, ale taka praca, która się opłaca dzięki Wam. Z Waszą pomocą wszystko jest możliwe. I bardzo dziękuję za to, że vlogi moje są oglądane. Patrząc na statystyki, troszkę w górę poszło i bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Ale mówię, do tego jak mówię, każdy like, subskrypcja, komentarz, czy na Facebooku,